Samorządowa Środa.
I witam pierwszego gościa. Z nami już na łączach jest pan Bogusław Farion, sołtys Suchej, wieś Sucha zlokalizowana w gminie Strzelce Opolskie. Dzień dobry, panie sołtysie, witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry słuchaczom Radia Opole.
Panie sołtysie, proszę powiedzieć, co jest nie tak z pomysłem na reorganizację sieci szkół podstawowych, które zaproponowała gmina Strzelce Opolskie? No, sprawa nie jest nowa, nie jest świeża, ale rozwiązania konfliktu coś nie widać. Co się dzieje, panie sołtysie?
Pani redaktor, szanowni słuchacze, jeśli chodzi o reorganizację sieci szkół, to po prostu jest to bardzo emocjonujące, emocjonująca propozycja dla mieszkańców Suchej, dla mieszkańców Rozmierki, ale i również wiosek, które wchodzą w skład dwóch obwodów szkolnych, dla Rozmierzy i dla Jędryń. Czyli jeżeli przyjmiemy, że dotyczy to czterech sąsiadujących ze sobą sołectw, to jest to bardzo duży nośnik emocjonujący i budzi to wiele, wiele emocji. Dotyczy to przede wszystkim dzieci i dzieci to jest największa, że tak powiem, troska rodziców, ale i nie tylko, bo i dziadkowie się w tym momencie interesują sprawą i całe społeczności tych miejscowości są zaangażowane emocjonalnie w te uchwały, które dotyczą ich pociech. I to myślę, że jest centrum tego, o czym mówimy.
To gdybyśmy mieli tak w skrócie powiedzieć słuchaczom, na czym problem, problem polega. Gmina Strzelce Opolskie jakby szukając oszczędności chce szkoły łączyć, likwidować. Tutaj różnie ta sprawa wygląda. W każdym razie no, państwo tego nie chcą. No, to jest też takie utrudnienie zarówno dla rodziców, ale też i dla dzieci.
Panie redaktor, zdecydowanie tak, jest to kłopot dla rodziców i dzieci. Przy czym, będąc samorządowcem, rozumiem, iż problem oprócz tego podstawowego, materialnego problemu, z jakim borykają się samorządy na terenie całego kraju, nie dotyczy on tylko i wyłącznie naszej miejscowości, to jest jeszcze drugi problem, problem demografii. I my to tu na dole doskonale rozumiemy, że nie mając dzieci, mając ich mało relatywnie, no troszeczkę to się kłóci z wersją ekonomiczną rozwiązania tego problemu. Więc gmina wychodzi z założenia, że należałoby połączyć dwa obwody szkolne, żeby dzieci Na pewno ze stratą co do jakości kształcenia w znaczeniu takim, że będą to klasy bardziej liczne, ale tu bym się nad tym poważnie zastanawiał, bo czy klasa liczy osiem osób, czy mieści się w górnej granicy dwadzieścia pięć, czy to jest duży problem, gdyż mając wykształcenie pedagogiczne, no, nauczałem w klasach ponad trzydziestoosobowych. To na pewno nie jest y, pozytywne uczyć w tak licznych klasach, ale ta liczba maksymalna dwudziestu pięciu uczniów no nie jest, nie jest, że tak powiem, nie do zaakceptowania. I sądzę, że, że tutaj w tych dwóch aspektach, demografii i ekonomii kształcenia, mówimy o koszcie na jednego ucznia, to po prostu są to rzeczy, nad którymi trzeba się pochylić. Nie bez emocji na pewno.
Jak państwo w tym kręgu czterech wsi, jakie państwo mają pomysły na, na, na rozwiązanie tego problemu? No bo są dwie strony tego, no może nie konfliktu, ale po prostu problemu, który powstał i różnych pomysłów na, na jego rozwiązanie. Co państwo by zaproponowali gminie, żeby, żeby jakoś te interesy pogodzić?
Panie redaktor, pogodzić się tych interesów idealnie nie da, bo najprościej by było powiedzieć od strony takiej sołeckiej, my chcemy mieć swoją szkołę w klasach jeden osiem i to by był koncert życzeń, ale niestety proza życia jest zupełnie inna.
Mhm.
Dostaliśmy postawione zagadnienie w ten sposób, żebyśmy pomogli jako społeczność w rozwiązaniu tego problemu dla samorządu, dla gminy.
Mhm.
Rozmawiałem z rodzicami, rozmawiałem z wieloma działaczami i organizacjami na terenie sołectwa i szukając jakichś wyjść kompromisowych, które mogłyby pomóc, stoimy na stanowisku takim jako wioska, że cieszy nas to, że patrzy się gmina pozytywnie na dwie placówki oświatowe, że miałaby utrzymanie i jedna placówka, i druga na zasadach klasy jeden trzy, przepraszam, nauczane by były w budynku w Rozmierce, natomiast klasy cztery osiem nauczane byłyby w placówce w Suchej, bo tutaj jest lepsza baza, tutaj jest sala gimnastyczna, jest w tym momencie to logiczne rozwiązanie.
Mhm.
Nie ma na pewno wszystkich entuzjastycznie przyjmujących ten kompromis moich mieszkańców. I ja w ten sposób, rozmawiając z rodzicami, prezentowałem ten pogląd, że aspekt jeszcze osób zatrudnionych w jednej i drugiej placówce jest, że tak powiem, uwzględniony, gdyż gmina zapewnia, że nikt z zatrudnionych nauczycieli nie straci pracy, gdyż będą przemieszczenia w ramach gminy Strzelce Opolskie, żeby wszyscy znaleźli zatrudnienie.
No to też bardzo ważny aspekt, prawda, żeby nauczyciele pracy nie stracili.
Jest to tak. Tak, nad tym, nad tym się poważnie zastanawialiśmy. Więc na dobrą sprawę, choć nie bez bólu, akceptowalibyśmy taki pogląd, że właśnie istnienie jednej i drugiej placówki, wzajemna symbioza, wzajemny układ, gdyż przemieszczenie dzieci z przedszkola w Rozmierce do budynku szkolnego i przemieszczenie tam dzieci z klas jeden trzy, no grupowałoby roczniki te młodsze i miałoby to, wydaje mi się, sens i logikę. Natomiast te y, dzieci starsze z klas cztery osiem, gdyby podejmowały edukację na terenie Suchej, to sądzę, że to by się, że tak powiem, odbyło z korzyścią dla nich, jeśli chodzi o bazę lokalową, o bazę sali gimnastycznej i znalazłoby to, że tak powiem, akceptację społeczną i myślę, że z czasem może malkontenci też by się do tego zdołali przyzwyczaić i zaakceptować ten stan faktyczny.
Jak by wyglądała sprawa z dowozem tych dzieci do, do szkół, panie sołtysie?
Gmina zadeklarowała pełne, że tak powiem, usługi w zakresie dowozu dzieci, jeśli chodzi o przewóz dzieci jeden trzy z Suchej do Rozmierki, jak również w drugą stronę z Rozmierki dzieci cztery osiem do Suchej.
Mhm. Czyli jakby dowóz nie jest tutaj już kwestią, nad którą trzeba jakoś mocno dywagować, to już jest uzgodnione, państwo się na to zgadzają i, i nie ma tutaj kłopotu z tym dowozem, tak? Mhm.
Tak, myślę, że tutaj problem nie istnieje. Trzymamy gminę za słowo. Ja bardzo jestem skrupulatny pod tym względem i z każdych spotkań, w których miałem przyjemność uczestniczyć, czasami wątpliwą, to chciałem po prostu mieć protokoły i mam je zgromadzone po to, żeby deklaracje, które są składane przez gminę, żeby one były na tyle wiążące, żeby można było się odwołać do ustaleń, które są podejmowane.
Proszę powiedzieć, bo za tydzień odbędzie się sesja Rady Gminy w Strzelcach Opolskich, tam będzie ten temat podnoszony, no i to jest właściwie ostatni moment, aby ewentualnie takie zmiany móc przeprowadzać.
Tak, gdyż to wiąże się z terminami przesyłu informacji do kuratorium. Wiemy o zainteresowaniu kuratorium, gdyż wielu rodziców podejmuje na własną rękę różne działania, które nie są, że tak powiem, koordynowane przez sołectwa zarówno w Suchej, jak i Rozmierce. I, i, i to na pewno znajduje odzwierciedlenie wypowiedzi pana kuratora, że on o sprawie nieoficjalnie wie, a czeka po prostu na przesłanie materiałów drogą oficjalną, czyli po obradach sesji Rady Miejskiej.
Mhm. A jeszcze przed sesją będą podejmowane być może takie próby kontaktu już takiego oficjalnego z kuratorem oświaty, czy to właśnie, nie wiem, od, od pana sołtysa, jakiejś większej grupy społeczności. Jest coś takiego planowane?
Z naszej strony nie planujemy takiego rozwiązania.
Mhm.
Ja myślę, że po prostu dobrze jest przedyskutować te kwestie w ramach lokalnego środowiska i nad tym się skupiamy. Są inicjatywy oddolne, to na nie po prostu ludzie mają prawo się, że tak powiem, skupić, zrzeszyć i rozmawiać, konsultować w tym temacie i, i absolutnie tego nie neguję, jeśli chodzi o lokalną społeczność, ale konsultacje, które przeprowadziłem i rozmawiałem, wskazują, że większość społeczeństwa akceptuje te zmiany w obrębie tutaj lokalnej społeczności. Być może niektóre osoby indywidualnie szukają jakiegoś złotego środka i chęci zaistnienia w środowisku lokalnym jako tak zwany trybun ludowy, że coś zdołają osiągnąć ponad jakiś wypracowany kompromis. Ogólnie mówiąc, między tymi dwoma społecznościami placówek oświatowych.
Panie sołtysie, bo rozmawialiśmy też o tym czynniku demograficznym, który jest tutaj też bardzo istotny, ale chyba kulturowy również jest bardzo istotny, bo w takich małych miejscowościach, w małych wsiach szkoła to jest często takie centrum życia społecznego. Państwo też mają obawy, że gdyby jednak nie udało się szkoły uratować, no to zniknie też ważna część waszego życia po prostu w społeczności.
Panie redaktor, to jest, to jest tak bardzo mocny argument, że gdybym się tylko nad nim głębiej zastanowił, nie miałbym złudzeń, że nie ruszałbym żadnej placówki oświatowej na terenach wiejskich.
Hmm.
I tu poważnie by można było się zastanawiać nad ekonomią, czy ta złotówka przysłowiowa, czy ona jest tego warta, czy nie szukać gdzie indziej jakichś oszczędności materialnych, które by zatkały tę dziurę budżetową, jeśli chodzi o budżet gminy. Ale będąc uczestnikiem Komisji Budżetu i Finansów, zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli mamy subwencję oświatową na poziomie około czterystu tysięcy, a potrzeby oświatowe na poziomie czterech milionów, to jest to wyrwa bardzo potężna w budżecie gminy.
Mhm.
I jeśli chodzi właśnie o tą ekonomię, to trzeba ją mimo wszystko próbować rozwiązać nad tymi walorami kulturotwórczymi. Te walory kulturotwórcze, one są bezcenne, one są bardzo mocne. Jeśli chodzi o tę kwestię naszej placówki, to proszę sobie wyobrazić, że jest zespół folklorystyczny Suskie Skowronki. Lokalnie znani, nawet może szerzej, bo i przeglądy straży pożarnych w, w randze, że tak powiem, krajowej, one, one gdzieś tam powiedzmy zaistniały, ten, ten zespół zaistniał, przepraszam, natomiast narybek biorą z suskich skowroneczków, które gdzieś tam zapatrzone właśnie w ten, w tę działalność kulturalną tego zespołu, ćwiczą, trenują i rozwijają swoje talenty w obrębie szkoły.
Mhm.
I, i jest pewna taka ciągłość kulturotwórcza w tym zakresie, w tej naszej miejscowości. Jeżeli robione są jakiekolwiek imprezy plenerowe, zarówno przez szkołę, jak i sołectwo, to nie ma innej opcji jak występ przedszkolaków i dzieci, bo to jest nasza chluba.
No tak.
Więc to naprawdę ten walor jest godny podkreślenia i praktycznie bezcenny.
Panie sołtysie, musimy tutaj postawić już kropkę, bo czas nas goni. Za tydzień sesja Rady Gminy. Zobaczymy, jaki będzie wynik głosowania, wynik rozmów, co się dalej będzie działo. Dziękuję serdecznie. Bogusław Farion, sołtys wsi Sucha, był dzisiaj z nami. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, panie Osiński.